Obrazy, które dzisiaj oglądamy, przypominają nam, że człowiek obok istnienia w słońcu zanurza się w czarnej melancholii. Czy czułaś ulgę, kiedy je kończyłaś?
To znaczy na wstępie chciałabym się przywitać ze wszystkimi. Bardzo się cieszę, że mogę się tutaj dzisiaj wystawić. Co do ulgi, myślę, że to nie wiem, czy duże słowo, ale wielkie uczucie i
Ale ulgę czujesz.
nie.
Nie czujesz.
Nie na końcu, na początku.
Czyli jest...
Jak już uda mi się przerwać z siebie to wszystko, co tam się we mnie plącze i mnie dręczy, niepokoi, to jest ulga. Na końcu zawsze jest niedosyt, poczucie porażki, że znowu nie udało mi się przekazać tego wszystkiego tak, jakbym chciała. Więc nie. To zresztą to cały...
Czyli nie działa to tak jak poeta.
Nie wiem, dlatego że to cały czas jest... Cały czas trwa ten proces twórczy u mnie i to się nie kończy. Jak pojawia się niemoc, to jest wściekłość, ale najczęściej po prostu to cały czas trwa.
Rozumiem.
Tak.
Kasiu, a jakiego obrazu byś nigdy nie namalowała? Czy w ogóle jest jakaś tematyka, która w ogóle ciebie nie pociąga?
To znaczy najbardziej w sztuce doceniam szczerość i myślę, że nie namalowałabym czegoś, co zaprzeczałoby moim uczuciom, myślom, poglądom. A chciałabym
Czyli jednoznacznie potrafisz powiedzieć w tej chwili.
Tak. No, są obrazy, których nie potrafię po prostu namalować, chociażbym bardzo chciała. Ja namalowałabym czegoś, co byłoby nie moje, co nie zawierałoby w sobie pierwiastka.
Czyli poszukujesz cały czas wyrazu.
Tak, cały czas poszukuję. Cały czas poszukuję.
A czy talent plastyczny pomaga ci w pracy?
I tak, i nie.
Co to znaczy?
<laughs> To zależy od intensywności tych moich furii twórczych. Tak naprawdę to ja się nad tym nie zastanawiam. Praca to praca. Nie mogę tak naprawdę nawet tego połączyć. To są dwie zupełnie odrębne dziedziny dla mnie.
Rozumiem. A jakie masz plany na przyszłość? Czy ta wystawa w jakiś sposób wypycha cię dalej?
Ponieważ ja nie planuję, ponieważ mam taką świadomość, że im więcej planuję, tym skutek jest odwrotny. Uważam, że przyszłość jest tu i teraz, tak więc <laughs> Czy ta wystawa dotyczy mojej przyszłości? No, w jakimś tak.
W jakimś stopniu.
Nie mam tak naprawdę planów. Oczywiście chciałabym się rozwijać, móc wyrażać się pełniej, malować nie tylko kobiety, nie tylko akty, ale też inne rzeczy. Ale nie planuję tego. Szukam.
Dziennikarz, poeta, fotograf, mieszka w Bytomiu. Fotografią reportażową zajmował się zawodowo, ale praca z dnia na dzień przerodziła się w pasję. Jednak od tej pory nie odnalazł tematyki, która najbardziej mówiłaby do niego. Stąd różnorodność fotografowanych obrazów wymuszona poszukiwaniami. Przypadkowi ludzie, zdarzenia, obiekty. Wciąż się uczy, utrwalając rzeczywistość. Zaprezentowane dzisiaj fotografie są odbicie jego codzienności. Paweł, zapraszam.
Dobry wieczór. Albo dzień dobry.
Pawle, sądzisz, że na zdjęciu można pokazać prawdę?
Znaczy wiesz co, ja się zastanawiałem nad tym pytaniem kilka razy i w sumie odpowiedź jest różna, bo z jednej strony nie można pokazać prawdy, na przykład na portretach rodzinnych. No wiadomo, wszyscy się uśmiechają, ale jak jest w rodzinie?
Ale ty, przepraszam, jeżeli robisz fotografię reportażową, to raczej pozowanie tutaj, wiesz...
To też właśnie zależy, jakie zdjęcie robię i w jakiej sytuacji. Czasami warunki są ciężkie, więc trzeba ustawić, ale są fotografie, tutaj jest nawet jedna z pożaru Huty Jedność w Siemianowicach, gdzie wiadomo, nie można było nic ustawić właściwie, tam się wszystko działo, toczyło swoim życiem, strażacy gasili, ja fotografowałem właściwie w miejscach na co dzień niedostępnych.
Rozumiem. Czyli do końca nie możesz stwierdzić jednoznacznie.
Znaczy, wiem, że fotografia jest prawdziwa wtedy, kiedy jest robiona, dajmy na to na przykład na wojnie. To jest tam jest prawdziwa.
Ale chyba nie do końca. To jest to subiektywny jednak odbiór fotografa, tak mi się wydaje.
Ona jest... Znaczy, przede wszystkim fotograf pokazuje swoją własną prawdę, a czy ktoś w nią uwierzy, czy nie, to już inna sprawa.
Rozumiem. Czy to prawda, że dobre zdjęcie wychodzi wtedy, kiedy jest się wystarczająco blisko?
Właśnie nie.
Nie?
Nie, można być bardzo daleko.
A tu inni fotografowie mogli też odpowiedzieć na to pytanie.
Znaczy, jak chcecie, wejdźcie na scenę, to nie jest żaden problem. Nie, to wszystko zależy od perspektywy, od tego, co chcemy sfotografować, w jaki sposób ująć obiekt, osobę. Można z pomocą nawet to zrobić i nie trzeba wcale do nikogo podchodzić albo się przeciągać właśnie tędy.
Zobacz, co tu się dzieje.
Realizujesz aktualnie jakiś projekt fotograficzny?
Nie, nie realizuję.
To jak to się stało? <laughs> Jak to się stało, że jesteś tutaj?
Znaczy, to jest w ogóle jakiś dziwny zbieg okoliczności i pewna osoba podpowiedziała innym osobom, że można się mną zainteresować, więc to stąd tutaj trafiłem.
A, rozumiem.
A co do projektów fotograficznych, zbyt krótko się zajmuję tym w ten sposób, aby...
No dlatego zapytałam, czy masz jakiś...
Ja mam na razie pomysł na projekt fotograficzny.
No bo poszukujesz, wiem, że poszukujesz.
Tak, poszukuję, projekt mam w przygotowaniu, tylko przede wszystkim jakby...
To daj nam znać wcześniej, daj nam znać.
Nie,
No, żebyśmy byli przygotowani.
niekoniecznie.
Wiemy, że piszesz. A co byś zrobił, gdybyś nie mógł ani pisać, ani fotografować?
Znaczy pewnie byłbym innym człowiekiem, jeżeli bym się tym nie zajmował. No bo jeżeli by mnie nie interesowało pisanie, ani fotografowanie, to interesowałoby mnie, nie wiem, piłka nożna na przykład. Znaczy to mnie de facto i tak interesuje, ale pewnie bym się zajmował czymś kompletnie innym albo czymś podobnym.
A no tak.
No jestem dziennikarzem na co dzień, więc
Czy dzisiaj jesteś w charakterze fotografa?
nie do końca. Ja jestem piszący i fotografujący.
Ale będziesz tutaj zaskakiwał ludzi i będziesz robił im portrety. Na przykład będziesz pokazywał swoją pracę. Mogą się spodziewać tego w internecie.
Znaczy mogą, oczywiście, że mogą, aczkolwiek czy chcą to zobaczyć, to już jest inna sprawa.
Zrobimy wystawę
Z portu poetyckiego, tak?
po porcie.
A tutaj można tym fotografom zrobić. Na przykład.
No właśnie o tym mówię.
Za blisko.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.